Będziesz miał materiał na cały odcinek. <laughs>
Ta.
O!
<laughs> Co się wstydzisz? No. A Ali jest kosmiczny?
Tak.
Kosmiczna krowa.
To jest nasza kosmiczna krowa.
<laughs> Ali to jest kosmiczna krowa.
Ale to jest kosmiczna krowa. Krówka.
No idziemy.
Mój pies to kosmiczna krowa, zawsze musi coś rozpierdolić. Wprawdzie nie odbiera telefonów, ale jest za to bardzo nerwowy.
Nie ubrudził ci nosem?
No może ubrudził, to się wyczyści.
On cię nie ominie.
No jakaś baba?
Dostałem od Olka srebrniki Judasza. Ale to jest ładne, co? Krzyśku, ty.
Co ładniejsze? Ja ładniejszy czy te srebrniki?
Te srebrniki. Ciebie to ja bym za, za trzydzieści.
Nie jest. Tak? No jedź. A tam mogę stąd jechać?
Możesz.
Ale odejdźcie. Eee.
<laughs> Dobrze, ale...
Jak tam jadą, to będą
No i co, Tomeczku?
Bo chyba źle zjadłam.
To możesz, no.
Gdzie źle zjadłam?
Tyle zjadłeś?
No.
Nieźle. Indiany na prerii, co?
No.
Ty, a ty gdzie?
No, trochę nie wiem. <laughs> Nie to mam jednego. No i ja, ja biorę. Jak? O, tu jest los.
Zajebiście.
Daj mi cały.
A który głośniej umie?
Ja. Ja.
Ta? No to, no to drzemy japy tak na maksa, no. Głośno i długo.
Takiego dziwne. I ja. Dziwne.
No chodź, Tomek.
Ej, a pokażę ci wujek. Bardziej.
No.
Nie, nie mogę. Ale teraz ja wujek. A teraz ja wujek.
Dobra, poczekaj. Tak, jestem bardzo miłym chłopakiem, bardzo lubię dzieci, chłopak do wzięcia. To, no, jak szatan. Wiesz, <laughs> nigdy nie narzekały. <laughs> Hej, dzieci mnie lubią, prawda?
Prawda?
Ale ty masz siłę, chłopaku. No. To teraz z Olkiem przybijamy pionę.
A teraz ja.
Piona.
W ogóle jestem jaki? Świetny.
No, najcudowniejszy.
Eee.
Niezbyt mały.
Łobuzie.
Lekarz kazał przytakiwać.
To nie mogę powiedzieć, że nie chcę się wiązać.
Nie, nie możesz.
<laughs> To co mam powiedzieć?
Krzysiek, pamiętaj, że prędzej czy później ja to znajdę w internecie, to co powiesz.
Musisz po wszystkim powiedzieć, że nie zaiskrzyło.
Nie zaiskrzyło.
Nie zaiskrzyło między nami.
Słyszysz? Ja prędzej czy później znajdę w internecie to, co ty mówisz.
Że to nie będzie w internecie podglądała. To niebezpieczne. Tomek, pomóż się Olkowi podnieść.
Malinek się przewrócił, pomóż mu.